Jak się ma dzisiaj Twoje serce? Jak się ono czuje? Mam nadzieję, że usłyszysz to pytanie pośród mnogości filmów, spotkań, podcastów. To pytanie jest do Ciebie. I mam nadzieję, że byłaś dla swojego serca cierpliwa, że znalazłaś czas, aby je ze spokojem uzdrawiać. Mam nadzieję, że znalazłaś czas, aby mówić do niego prawdę. I mam nadzieję, że to serce pomagało ci tę prawdę od kłamstwa odróżniać. To spotkanie nie jest dla osób, które czują, że bardzo siebie kochają. To spotkanie jest dla tych kobiet, które są w podróży, w procesie, które szukają bliskości do swojego serca, które szukają siły i mocy płynącej z tego serca. To spotkanie jest dla kobiet, które może nawet czują się czasami inne. Czują się czasami inne, bo wydaje im się, że większość ludzi jest szczęśliwa, że większość ludzi kocha siebie, że większość ludzi odnosi sukcesy w życiu prywatnym, w życiu zawodowym, na każdej płaszczyźnie. To spotkanie jest dla ciebie. Jeśli czujesz, że jesteś właśnie samotna poprzez to, że właśnie nie czujesz swojej autentyczności i nie czujesz ciepła płynącego z twojego serca. Jeśli widzimy się po raz pierwszy, ja nazywam się Beata Jurasz, jestem psychopedagogiem, coachem, autorką książek i projektów rozwojowych, a ty jesteś w przestrzeni dla wyjątkowych kobiet, które w tej przestrzeni podcastu Kroki Serca podejmują kroki, które zbliżają ich coraz bardziej do siebie, które czują, że żyją, które czerpią obfitość ze swojego życia, które są coraz bardziej autentyczne i przyciągają miłość do swojego życia. Witam Cię bardzo serdecznie na wyjątkowym spotkaniu, bo jak się zorientowałaś, jeżeli jesteś tutaj po raz kolejny, to jest to przestrzeń, w której budzimy tę miłość do siebie, a potem z tej miłości przyciągamy właśnie miłość ze, z zewnątrz, od innych ludzi, przyciągamy ją i możemy właśnie żyć w pełni obfitości. I ten temat, myślę, będę podejmowała wielokrotnie, bo jestem przekonana, że właśnie te małe kroki prowadzą nas do tego, abyśmy były tego serca codziennie coraz bliżej, bo ten związek z naszym sercem jest bardzo ważny. Związek z nas, z nami, z nami samymi jest najważniejszym związkiem w naszym życiu, jaki kiedykolwiek przyjdzie nam zbudować.
I o tym związku chcę dzisiaj z Tobą rozmawiać, o związku ze sobą, o związku ze swoim sercem, o tej relacji, która jest najważniejsza, która jest kluczowa i która pozwala Ci budować potem coraz piękniejsze relacje z innymi ludźmi, relacje z pieniędzmi, relacje z tym, co tak naprawdę dla Ciebie ważne. Kiedy mówimy o relacji, to jest, tak jak powiedziałam, jedna z najważniejszych relacji, którą będziemy budować przez całe życie, aż do ostatniego naszego oddechu. Składa się jednak tak często, że dbamy bardzo o relacje z innymi osobami, co powoduje, że często brakuje nam czasu, aby budować te relacje z samą sobą. I jak się okazuje, takie jest moje też doświadczenie, że wydawało mi się, że jestem inna właśnie dlatego, że jak patrzyłam na innych, to wydawało mi się, że oni wszyscy właśnie są szczęśliwi, wszyscy siebie kochają, tylko ja jestem właśnie jakaś zupełnie inna, bo zależało mi bardziej na tym, aby oni mnie lubili, aby, aby mnie akceptowali. A kiedy mnie nie akceptowali, to dalej się zajmowałam tymi relacjami, żeby sobie no właśnie pomóc i te relacje odbudowywać, tłumaczyć zachowania innych ludzi. Byłam bardzo zajęta tymi relacjami. Um, tłumaczyłam to, że ktoś był dla mnie niemiły, niegrzeczny, wykazał brak szacunku, no bo oczywiście być może miał zły dzień, być może jest um, um, z takiego środowiska, w którym nie doświadczył miłości, bo być może jest pod wpływem alkoholu, bo być może, bo być może i tak dalej, i tak dalej. Bo może wydarzyło się coś, co spowodowało to, że on właśnie się tak zachował. I byłam ciągle zajęta właśnie relacjami z innymi ludźmi po to, żeby budować właśnie swoją pewność siebie, swoją wartość, swoją miłość. Tak naprawdę bazowałam mm, na relacjach z innymi, bo wydawało mi się, że właśnie to jest sedno, że tylko właśnie ta zależność, że tylko to uwarunkowanie, jeżeli oni mnie będą lubili, szanowali, to ja wtedy mam prawo siebie szanować, bo przecież jestem <laughs> wtedy wspaniała, która właśnie zasługuje na miłość, zasługuje na miłość. A ja nie potrzebuję już prosić o miłość nikogo, bo ta miłość jest we mnie i tak naprawdę potrzebujemy właśnie do tej miłości się codziennie przybliżać. Potrzebujemy każdego dnia to serce otwierać, pomimo że ono jest czasami zranione po raz kolejny, ale im częściej będziemy je właśnie otwierać, tym więcej tej miłości będziemy doświadczać, bo nasze serce jest stworzone do pięknej miłości, do autentycznej miłości i jest stworzone do kochania.
Ale tak jak pewnie doświadczasz, jak jeszcze jesteś tutaj ze mną, doświadczasz właśnie tych wyzwań w, w tym czuciu, w tym, w tym cieple płynącej z, z tej miłości, dlatego że niestety to, jak już wielokrotnie tutaj mówiłam, to jest echo naszego dzieciństwa, w którym widziałyśmy, że miłość tak naprawdę jest trudna. Miłość um, nie jest możliwa, bo przecież nie zasługuję na miłość, bo przecież dzisiaj bardzo źle mi poszło w pracy i nie osiągnęłam za- założonego wyniku, albo pokłóciłam się z kimś bliskim, albo poniosłam porażkę w innym obszarze, więc tak naprawdę nie zasługuję dzisiaj na miłość. Takie obrazy miłości widziałyśmy u naszych rodziców, którzy każdego dnia um, walczyli o coś, nie byli do końca szczęśliwi, nie byli sobą, nie dawali sobie um, tych, um, tych właśnie dowodów miłości, a właściwie nie dawali sobie właśnie tego wsparcia. I my, dorastając, nie jesteśmy w stanie dawać sobie tej miłości tak po prostu, bezwarunkowo, tak jak byłyśmy dziećmi. Jak byłyśmy dziećmi, byłyśmy wystarczające, nie musiałyśmy niczego udowadniać. Wystarczyło, że byłyśmy. I oczywiście z biegiem lat nauczyłyśmy się, że to wszystko zależy od tego, czy ktoś ma dobry humor, czy ktoś um, czegoś od nas oczekuje, czy e, właśnie ma od nas jakieś wymagania, że to wszystko zależy od tego, jakie ktoś te warunki nam postawi. Ale przecież ta miłość tak naprawdę jest zależna tylko od nas i tylko czeka na to, abyśmy w dorosłym życiu właśnie do tego serca się codziennie zbliżały. Coraz bardziej siebie kochały. I oczywiście brzmi to tak prosto, a ja, tak jak powiedziałam na początku, miłość do siebie to proces. Miłość do siebie to relacja, którą potrzebujemy pielęgnować każdego dnia. Ona nie jest nam dana tu i teraz. My potrzebujemy, po pierwsze, co dzisiaj chcę tutaj podkreślić w tym spotkaniu, to potrzebujemy robić rzeczy, aby siebie kochać. To jest na pewno karmienie siebie dobrymi słowami. <laughs> To jest właśnie tak ważne, aby robić. Miłość się robi. Miłość nie jest po prostu słowem, które jest tylko, które sobie dajemy. My potrzebujemy tę miłość sobie okazywać każdego dnia, nawet małymi, drobnymi rzeczami, ale codziennie o tę relację dbać. Nie możemy o niej zapomnieć, dlatego że właśnie jest ona najważniejszą relacją, więc powinnyśmy ten czas dla niej znajdować. I oczywiście ja jestem również z wami w tym procesie.
I codziennie właśnie przypominam sobie, że jestem najważniejsza dla siebie na tym świecie i potrzebuję najpierw zadać, zadbać o te relacje, abym mogła dbać o inne relacje. To jest to symboliczne, załóż najpierw w samolocie maskę sobie, a potem komuś innemu, abyś mogła kogoś uratować. To symboliczne, ale jeżeli my nie damy tej miłości sobie, to nie będziemy mogły jej dać nikomu innemu i nie będziemy mogły tak naprawdę być sobą, bo będziemy ciągle próbowały coś udowadniać. Więc kiedy będziemy robić każdego dnia tę miłość dla siebie, wtedy będziemy mogły ją odczuwać. I tak jak zaczęłam właśnie od tego, żeby mówić do siebie dobre rzeczy, żeby siebie wspierać, tak jak się wspiera ukochaną w, w relacji innej osobę. Czy to jest partner, mąż, mama, siostra, brat, dziecko i tak dalej. Te wszystkie osoby, które są nam bliskie, my je bardzo wspieramy słowem. Obdarzamy je pięknymi, miłosnymi słowami, piszemy piękne liściki, piszemy piękne es em esy, mówimy piękne słowa. I te słowa potrzebujemy w pierwszej kolejności dać sobie, że siebie kochamy, że siebie wspieramy, że w, w siebie wierzymy, że, że zasługujemy. Zasługujemy to też takie słowo, które jest trochę, um, myślę, nieadekwatne do tego, bo my tą miłość już w sobie mamy i tak naprawdę potrzebujemy ją właśnie odczuwać. Potrzebujemy, to też jest, my ją po prostu mamy, ją możemy czuć, bo ona już w nas jest. Natomiast właśnie przez te nasze doświadczenia um, ważne jest to, aby tę miłość do siebie właśnie pielęgnować przez robienie różnych rzeczy. Czyli tak jak powiedziałam, przez mówienie. Um, I to oczywiście ważne, aby to robić codziennie. Oczywiście wielokrotnie nam się może jeszcze nie udawać, dlatego że nauczyłyśmy się siebie krytykować, że, że nie spełniamy pewnych oczekiwań, założeń, um, pewnych planów innych osób, w które uwierzyłyśmy, że są jedyne i słuszne, ale nie są to nasze założenia. I kiedy pozwolimy sobie właśnie na to, aby, aby siebie wspierać, że właśnie jesteśmy wystarczające, że jesteśmy kochane tu i teraz, że, um, że jesteśmy wyjątkowe takie, jakie jesteśmy, w takim ciele, w takich uwarunkowaniach i że mamy już dzisiaj wszystko, to w ten sposób możemy właśnie tę akceptację, miłość do siebie odczuwać tu i teraz. I oczywiście to, tak jak powiedziałam, te słowa warto praktykować, mówić do siebie właśnie każdego dnia, jak mówimy do swoich przyjaciół. Um, Kolejna taka ważna rzecz, którą warto, aby robić, to jest karmienie siebie, tak jak powiedziałam, dobrymi słowami, <laughs> ale też warto karmić siebie dobrym jedzeniem. Dobrym jedzeniem to znaczy um, zdrowymi rzeczami, które nas karmią, karmić siebie wodą w dobrych ilościach, z miłości właśnie do siebie. To jest um, karmienie siebie pięknym otoczeniem, to jest karmienie siebie dobrymi relacjami, bo tylko te dobre relacje mogą właśnie nam tę miłość pielęgnować, bo jeżeli mamy wokół siebie ludzi, którzy nas nie doceniają, którzy nas krzywdzą, którzy nas odrzucają, to w ten sposób my nie dajemy sobie tej miłości. A jak powiedziałam dzisiaj, chcę spojrzeć na tę miłość poprzez dawanie, poprzez robienie, poprzez mm, doświadczanie aktywności. I wtedy, kiedy właśnie te relacje są karmiące, tak przyjmijmy, że one właśnie są karmiące poprzez to, że nas budują, że są zdrowe, że są um, serdeczne, przyjacielskie, to w ten sposób właśnie budujemy wokół siebie takie otoczenie, które tę miłość um, rozgrzewa po prostu do nas. Więc to jest na pewno wspierające i kiedy czujesz, że te relacje nie są dla ciebie dobre, to mam też, <laughs> mam też świadomość tego, że to nie jest takie łatwe, aby po prostu wyjść z różnych relacji, bo wielokrotnie jest to właśnie najbliższa rodzina, bo jest to taki krąg zawodowy, z którego nie możemy wyjść z dnia na dzień albo udać, że po prostu te relacje nie istnieją. Czy to są w, w pewnym okresie czasu być może sąsiedzi. To mam świadomość tego, że, że jest to wyzwanie, że to wymaga czasu, wielokrotnie powtórzeń w swojej głowie, że tak jest, że potrzebujemy coś zmienić, że, że takie to właśnie jest, bo kiedy jesteśmy szczere ze sobą, ze swoim sercem, że to, co, co czujemy, jest najwłaściwsze, czego ja przez wiele, wiele lat nie rozumiałam, że to, co czułam, um, tak naprawdę odpychałam od siebie, bo wydawało mi się, że to nie jest prawdziwe, że przecież ludzie nie mogą być tak źli, próbowałam wiele rzeczy tłumaczyć, ale kiedy z wielu różnych źródeł już usłyszałam wystarczająco dużo razy, że te uczucia, które są przy mnie w danym momencie, są prawdziwe i one nie kłamią. To moje myśli mogą kłamać, bo ja próbuję coś zagłuszyć, próbuję coś um, właśnie racjonalizować, to kiedy pozwolisz sobie czuć to, co czujesz i to usłyszeć, to w tym miejscu tak naprawdę jesteś blisko swojego serca i możesz właśnie o tę miłość swoją do siebie um, jeszcze bardziej dbać.
Karmienie siebie dobrym słowem, karmienie siebie dobrymi relacjami, karmienie siebie dobrym jedzeniem, dobrym pokarmem, wodą. Kolejna rzecz to jest robienie dla siebie codziennie dobrych rzeczy. Dobrych rzeczy, taka samotroska. Samotroska to jest niesamowite, bo my um, z wielką lekkością dbamy o innych, przykrywamy ich stopy kołdrą, um, podajemy pyszne śniadanie, przygotowujemy posiłki, robimy niespodzianki, kupujemy prezenty, um, da- dajemy dobre słowo. Um, więc my bardzo dbamy o innych. Kiedy coś im się nie udaje, my jesteśmy bardzo wspierające. I tutaj, w tym miejscu, proszę o to, abyś w tej trosce o siebie zna- znalazła taki czas każdego dnia dla siebie, w którym dedykujesz właśnie tę przestrzeń sobie. I dla mnie w pierwszej kolejności to są te spotkania, których ja nigdy wcześniej przez lata nie robiłam, bo od siebie uciekałam. Uciekałam od tych właśnie uczuć, żeby ich nie poczuć, bo nie potrafiłam sobie z nimi poradzić. Ale kiedy zaczynasz się ze sobą spotykać każdego dnia, na krótką chwilę chociaż, i zapytasz siebie, jak się czuję i co to oznacza, może czuję się źle, czy czegoś w danym momencie potrzebuję, co mogę dla siebie zrobić w danym momencie i pozwolić sobie czuć to, co czujesz. Niesamowite, kiedy pozwolisz sobie to powtarzać, to to doświadczenie każdego dnia siebie będzie ciebie do siebie zbliżało. To są, to będą kroki twojego serca, w którym będziesz słyszeć swoją prawdę, bo uczucia, tak jak powiedziałam, nie kłamią i są po prostu prawdziwe. I te spotkania każdego dnia to jest jedna z kluczowych, um, jedno z kluczowych zadań, które jest dla mnie wyjątkową przestrzenią właśnie do budowania miłości do siebie. Kolejna rzecz to takie spotkania z samotroską, to jest, czy to jest kawa, ciepła kawa, czas ze sobą właśnie z ciepłą kawą, czy to jest nawet wyjście do kina może po raz pierwszy w życiu samej, aby o siebie zadbać, bo masz taką ochotę i pozwolić sobie na to. Czy to jest um, masaż twojego ciała, czy to jest sport, który wybierzesz, to jest lektura książki, czy to jest po prostu coś, co lubisz, coś, co poczujesz, że masz na to ochotę, żeby taki czas dla siebie znaleźć. To to jest robienie, taka samotroska, kiedy czujesz, że jesteś zmęczona, usiąść chociaż na chwilę, Jeżeli myślisz, że wszyscy medytują godzinami, a ty nie masz na to czasu, to medytuj dwie minuty dziennie. To jest ten czas, to jest to robienie dla siebie coś dobrego. I kiedy zobaczysz właśnie, że to są takie właśnie akty miłości dla siebie, to to niesamowite, co twoje serce będzie na to odpowiadało. Co jeszcze możesz robić, aby, aby siebie kochać? To jest dla mnie samo poznawanie siebie. To jest również um, ważne, ważna czynność, aby o tym nie zapominać, że nie wystarczy tylko afirmować, medytować, myśleć pozytywnie o sobie, czy pa- patrzeć na siebie i, e, i mówić, że siebie kocham, ale to jest poznawanie tego, w czym jestem dobra, w czym mam jakieś e, trudności, e, kiedy coś czuję, kiedy czuję złość, kiedy czuję radość, kiedy czuję wdzięczność, aby właśnie pozwolić sobie na tę całą gamę uczuć i ich nie blokować, nie hamować. I kiedy będziesz siebie poznawała, to będziesz, będziesz miała większą pewność siebie, bo nie możesz mieć pewności siebie, kiedy siebie nie znasz. To, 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 to nie jest tak, że ty po prostu wychodzisz z domu, jesteś pewna siebie, bo po prostu jesteś wyprostowana i wierzysz w siebie, bo potrzebujesz właśnie w pierwszej kolejności mieć taką wiedzę o sobie, wtedy tą pewność siebie będziesz miała zawsze. I to jest proces, który zawsze się opłaca. I to jest jeden z najpiękniejszych procesów podróży, które w naszym życiu możemy doświadczać. I ja jestem w tej podróży też z tobą i tutaj ta przestrzeń jest również dla ciebie i bardzo się na nią zawsze cieszę, kiedy, kiedy możemy się tutaj spotykać i kiedy mogę się z tobą dzielić tymi impulsami, które pozwolą ci te kroki do swojego serca robić. Więc to jest niesamowite, kiedy właśnie rozwój osobisty rozumiany jako również spoglądanie w swoje miejsca traumy, w swoje miejsca trudnych doświadczeń, miejsca, w których potrzebujemy wybaczyć innym ludziom, w których to nasze serce uzdrawiamy, kiedy właśnie tą lekkość w życiu odzyskujemy, kiedy uwalniamy z naszego plecaka kamienie, które nosimy przez wiele, wiele lat, które nie są naszymi kamieniami, jeżeli właśnie w rozwoju osobistym, poprzez samopoznanie, poprzez różnego rodzaju procesy, a dzisiaj możemy robić tak różne procesy, różne metody są nam dane, dzięki którym możemy te właśnie kamienie z naszego plecaka um, u- uwalniać, oddawać. Um, to jest niesamowite i wtedy ta miłość do siebie właśnie będzie w naszym sercu rozkwitała, będzie nas rozgrzewała. I wiem, że to brzmi um, może jeszcze dla ciebie tak górnolotnie, ale To zabrzmi może bardzo tak... Mm, może to zabrzmi bardzo tak ciężko, ale moje doświadczenie jest takie, że ja przez wiele, wiele lat byłam nie nawet w jakiejś piwnicy, w której było bardzo ciężko i trudno, ale mogę powiedzieć, że to, to prawie piekło, w którym byłam, gdzie siebie nie kochałam, nienawidziłam siebie właściwie, w którym siebie nie akceptowałam, w którym siebie nie rozumiałam, nie dawałam sobie właściwie um, szans na to, aby doświadczać siebie, życia i poprzez nieustanne próby samopoznawania, gdzie wielokrotnie tak naprawdę było bardzo ciemno, gdzie byłam wielokrotnie przez wiele, wiele lat samotna, um, doszłam do takiego miejsca, w którym czuję, że jestem już coraz bliżej siebie, w którym mogę być coraz bardziej, częściej sobą, w którym czuję, że doświadczam życia naprawdę w jakiejś lekkości, w obfitości. I oczywiście nadal jestem w drodze i potrzebuję, tak jak powiedziałam, pielęgnować tę miłość, ale ta ciemność, której doświadczyłam w swoim życiu, była okrutna. I być może, może nawet tam jesteś teraz, to uwierz mi, że jak wielokrotnie słyszałam, że idź dalej, <laughs> um, to w ogóle mnie nie pocieszało, bo ja w ogóle nie widziałam żadnego światła, ja nie widziałam nadziei przez tyle lat. To może się wydawać po prostu beznadziejną drogą, która nie ma wyjścia. Ale obiecuję ci, że ta droga daje w pewnym miejscu światło, <laughs> chociaż bardzo długo czekałam. I dlatego zostawiam ci dzisiaj te impulsy, które mam nadzieję będą ci pomocne w tym, aby właśnie tę miłość do siebie budować każdego dnia, aby ją pielęgnować. I też zapraszam cię do mojego siedmiodniowego, bezpłatnego kursu online Miłości Własnej. Link do tego kursu zostawię w pierwszym komentarzu, w którym będziesz mogła właśnie wejść do tego kursu i będziesz mogła przez siedem dni właśnie siebie poznawać, być bliżej siebie, dawać sobie miłość bardziej. To tylko kilka minut dziennie na pewno dać taką przestrzeń dla, dla siebie. No tak, to, to ten temat, który tu będzie podejmowany jeszcze wielokrotnie i myślę, że wielokrotnie słyszymy o miłości własnej. Dla mnie ta perspektywa jest bardzo żywa i prawdziwa, bo przeszłam od nienawiści siebie, nienawidzenia siebie do miłości siebie i nadal jestem w drodze i czekam właściwie na to, jak mogę jeszcze właśnie siebie wzmacniać, budować tę miłość do siebie.
Jeśli mogę Cię jakoś wesprzeć w tej drodze, to daj mi koniecznie znać. Może możemy umówić się na sesję online, mogę Ci towarzyszyć. Ale przede wszystkim pamiętaj, że nie jesteś sama. Ja tu jestem i pamiętaj, że czeka na Ciebie ta Twoja miłość do siebie. Ona zawsze tam była i potrzebuje właśnie Twojego um, zaangażowania, Twojej uwagi. Ja ściskam Cię bardzo mocno do serca, przytulam Cię mocno i życzę Ci tego, czego potrzebujesz. Daj mi koniecznie znać, gdzie jesteś, czego potrzebujesz, co myślisz o tym, co tutaj teraz powiedziałam. Ściskam Cię jeszcze raz mocno i do zobaczenia.